Shorty so I she bought a pill, now she call it super life. Yeah. Shorty so I she bought a pill, now she call it super life. Yeah. She want me come over, fuck a party, so she fuck me all the night. Yeah. Bitches in the club, sell the souls for a drive to cloud nine. Yeah. Seem like they will do everything to feel a bit alive.
Super life, she gon' live it twice. Nothing that she wouldn't do to try to feel alive. Super life, she gon' live it twice. Nothing that she wouldn't do to try to feel alive. Super life, she gon' live it twice. Nothing that she wouldn't do to try to feel alive. Super life, she gon' live it.
To są te magiczne ruchy. Wchodzę tym tańcem i powiem tak. F01. Bałem się, bałem się tego modelu. Bo jak byłem młody, to wyszła E65. A to był taki paszczet, że mówię, jak oni po E38 7 mogli zrobić E65 w takim kosmosie. Bałem się, ale niepotrzebnie. Wyszła przepiękna locha Peneruwa. Cygańska gablota dla gangsterów. F01 7. I już nasi mechanicy polscy dziabnęli na piękny kolor ringów. I za to chwalę BM. Ringi to jest to, co powinno być. Siódema, sztandarowiec, flagowiec BMW firmy. Przepięknie to wygląda. Ona będzie miała zrobiony M-pakiet z przodu, z tyłu, listwy. Będzie miała, ze spokojem. My to pokażemy w późniejszych odcinkach. Ale prawdziwym fenomenem jest to, że ten kocur ma 3-litrowego diesla. Niektórzy powiedzą, że nie kultowy. Ja powiem, że kultowy, bo ja lubię jeździć dieslami. I ten 3-litrowiec pokaże wam, że się kręci jak wiatrak w Holandii. Widzę wasze pytania i odpowiadam. Piękna stylóweczka od Illegal Night. A w co 250 paczce, jak zamówicie takie ciuszki, słuchaweczki, w co 500 paczce, wypasiony iPhone X 14. Ale jeszcze informację powiem wam taką. Wszystkie rzeczy znajdziecie na stronie Illegal Night, a cały opis jest w linku. I zamontuję ten opis Oskarix. Czy jakoś tak. Skupiamy się teraz na czarnej penerze. Stronę internetową znajdziecie w linku, w opisie, w linku pod filmem. Oskar mi kiwa, tak, nie, tak, nie. Ale każdy normalny wie, o co chodzi. Jeżeli ktoś będzie chciał kupić tą wypasioną stylóweczkę, to tak czy siak ją kupi.
Dokładnie.
Bo znajdzie ją.
Stronę internetową znajdziecie w opisie pod kurwa filmem.
Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Stronę internetową znajdziecie w opisie pod linkiem, pod filmem.
<laughs> Jeszcze raz.
Opis w linku. Film kurwa w opisie.
<laughs>
Link pod tym. Tak czy nie?
Tak jest.
No, to.
Stronę internetową znajdziecie w opisie pod filmem.
To od razu nie mogę tego powiedzieć, czubie.
No mogłem, no.
Piękne ciemne szyby. Mamy w dupie te mandaty, mamy w dupie. Nie płacimy. A wygląda dobrze. Dlaczego niektórzy mogą jeździć, dlaczego niektórzy mogą jeździć? Dlaczego w Kalifornii można jeździć bez tablicy, a u nas nie można? Dlaczego w Teksasie można jeździć motorem bez kasku, a u nas trzeba rowerem kurwa jeździć w kasku? Dlaczego my tak mamy? Bez tablicy, zobaczcie jak to wygląda. Jak za 150 koła! Pora zrobić rundę, a potem czas na drifty. Felgi, czarne, cudowne felgi. Ma tarczę, ma klocki, jest kierunkowskaz, wszystko działa. Przepięknie wygląda ten tył. Niektórzy pewno powiedzą, że siódemą jedzie się tak piątką. To pewno ci nigdy nie jeździli siódemą. Następna sprawa. Auto wygląda niesamowicie. Przyjechało z ulicy z Niemiec. Strassenbande 187. Kto jest wtajemniczony, wie o co chodzi. Auto jest napchane elektroniką i towarem.
Jakim?
No jakim? Takim, którym nie można przechodzić przez granicę. Piękne rury. Dobrze to wygląda. Czarna listwa blenda. Shadowline. Jak ja nienawidzę chromów, wiecie? Jak ja nienawidzę chromów w samochodzie. Muszą być te wszystkie tu pierdoły, to wszystko musi być czarne. Nie może być chromowane.
A powiedz, co kiedyś robiłeś w swojej 60.
Gówno!
No powiedz, bo to jest śmieszne.
Gówno! Zrobiłem sobie 60.
No jak malowałeś to kurwa sprayem.
Aha, no malowałem to szprejem i teraz tak. To zakleiłem generalnie taśmą, to zakleiłem taśmą i gazetą i wszystko było pięknie. Dopóki nie zdarłem całej folii. Lakier kurwa opierdolony, srebrne auto na czarno. I tak jeździłem już do samego końca. Bagażnik jest wypasiony.
Dobrze, chuj.
Strzelić się kurwa w pysk. Wyposażenie jest takie, że na światach jak ktoś poskoczy, od razu ma bzdrink na pysk i jedzie dalej. Ale trzeba uważać, bo teraz Polska stała się krajem podpierdalaczy. No i też mandaty mandatami, ale właściciel jest takim kurwa brzydalem, że postanowił zrobić ciemną szybę, żeby nie było widać jego pyska. Ale ja powiem wam tak, nic wam nie powiem. Profil auta sedan sedanowaty. To jest to, co uwielbiam. Tak powinien wyglądać każdy samochód. A nie jakieś tam hatchbacki, hotchbacki, kurwa, czy jakieś crossovery, kurwa. Po co to komu, na co to komu, to nic by nie dało, nie dałoby nic, nic by nie dało, nie dałoby nic. Właściciel tu leży na plenie bojance, ale już tak jak już mówiłem o tym M-pakiecie, jak wszyscy słuchali mnie, no to wiedzą, że tak z przodu nie ma M-pakietu, ale nie z przodu, na zewnątrz nie ma M-pakietów, ale będzie. Ale za to w środku już jest M-pakiet. I teraz, ale jeszcze najlepszym numerem, jeszcze najlepszym nefsem, czy tam newsem, tak się gada, newsem albo nefsem, jest to, że auto było sprowadzane z Francji. Jest w Polsce.
A ma kurwa niemieckie blachy. Powiedzcie mi, czy tu wali delikatnym szuchlerstwem? I dlatego właśnie to auto występuje u nas w programie. Słuchajcie, całe przeloty, całe pierdoły, całe katalizatory, wszystko jest tu usunięte, żeby tylko dźwięk i przepływ powietrza był ogromny. No siódemą się jedzie tak, że koniec. Moim samochodem ja jadę tu po tej drodze i mi się wydaje, że mam zawieszenie wyczepane albo że drogi są dziurawe. Nie, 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 nie. Wsiadając w siódemę, okazuje się, że nie ma dziur. Jedzie się prosto, któremu dam? Nie no, to jest ogień, no to jest ogień, no to jest ogień jednak, no 3-litrowy diesel, dźwięk, kultura, no przecież na najwyższym poziomie. Wyposażenie jak zwykle w BMW jest znośne, normalne. Nie jest to kurwa Mercedes, nie jest to wylansowane Audi, ale w żadnym z tamtych samochodów nie ma radości z takiej jazdy. Tu czujemy po prostu, czujemy, że jedziemy jakimś wypasem, tak? A takim autem jest ta oczywiście Sieben! Musimy zrobić tak zwany test pizdy, no bo ponieważ jest to program stricte motoryzacyjny, a ja, że jestem najlepszym dziennikarzem motoryzacyjnym, to teraz wam pokażę, jak to idzie. Zrobimy mu szporta. Jesus Christ, motherfucker! Woo! Ale se poszła! Ależ kontrola trakcji nas blokuje! Musi nas blokować! Bo jakby nas nie blokowała, to byśmy poszli w bok. A więc tak, wrażenia z jazdy fenomenalne, wyposażenie fenomenalne, siedzenia już są tak upierdolone, te białe, że one już są prawie czarne, ale co to oznacza? Oznacza to to, że one już niedługo będą wymienione i wtedy też nagramy program number 2 z tym autem i będziecie widzieli, jak wygląda M-pakiet, jak się kręci jeszcze raz i jak są te uszoszfulone siedzenia wymienione. I drodzy Państwo, klakson działa! Czyli przegląd dostaniemy. Ole się jedzie. No te nie, powiedz, nie, te dremple, to wszystko to jest po prostu, no to jest luks maszyna. Siódemą zawsze mi się robi, cii, Oskar, nic nie gadaj. Nie odzywaj się, cii.
Okej.
Wiem, że masz parcie na szkiełko, ale tu ja jestem przemoznawcą.
Już chciałem coś powiedzieć, ale...
No to nie gadaj nic!
Dobra.
Jedziemy. I jak się jedzie? Nic nie gadaj!
<laughs> Dobra.
Nic nie gadaj. Dobra, no co, test tłumików i konfiguracja, ja uważam, że to jest fajna, no bo tak, czarna sufitówka na wypasie pakietowa i bardzo ładny, jasny środek. Właściciel ma manię na punkcie czarnego koloru i on tu będzie robił wszystko na czarno. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, czy to nie jest dobry pomysł, bo mi tu się kontrastuje mi się z tą czarną sufitówą dobrze te białe. Powiedz, Oskar, nie?
Nie też, no.
Ale to będzie miał czarne!
Ale jak woli czarne, no to będzie czarne, no i...
Klimatroniki, gówna, pierdoły, wszystko jest. Nie ma podgrzewanych siedzeń, wystarczy dwa razy mocno piernąć i będzie już ciepło w dupę i w korzonki z tyłu.
Ale właściciel powiedział, że będą też podgrzane fotele.
Będą, dobra.
No. No to...
Szalonym naukowcem poszło obejmy. On chciał podwyżkę inflacyjną. Ja mu na to 0,5% może być? On mówi nie, to mówię nara, sam się tym zajmę. Teraz mu dam.
Tak? On jeszcze to, a to diesel! Mówiłem, że będzie dobrze! Uwielbiam zapach robska nieprzepalonego. Jeszcze raz życzę wszystkim zdrowia, zdrowia i szczęścia i każdemu życzę, żeby zawsze wyglądał tak ekskluzywnie jak ja. I powiem wam tak, żegnam się i życzę oczywiście po raz kolejny wszystkim zdrowia i szczęścia i takich wypasionych komplecików. Oczywiście BM-y wam życzę też takiej. A ja lecę jak Patoskar, nagrywaj. I will handle stay.